Siemanko widzowie, w dzisiejszym odcinku robimy coś, czego jeszcze się nie spodziewaliście. Właśnie. Zaczynamy z czymś, co ja wymyśliłem we własnej osobie. Jak zrobić grę w PowerPoincie, taką w 2D, no. Na pewno nie zrobiłbym w 3D, bo się nie da. PowerPoint jest 2D. Spawnujemy to, widzowie. Chmurkę robimy. No zaraz wam pokażę, jak zrobić ruszanie się. Gdzie mamy tutaj? No pierwsza scena, no. Idziemy jakby, klikamy w dół i nasza postać przechodzi. Wiecie, jak to zrobić. Znaczy powinniście wiedzieć, a ja wam na wszelki wypadek wszystko pokażę. Bo oczywiście sam jeszcze nie skończyłem tego. O nie. Zobaczcie na to. Widzicie? Bum! Nasza postać się poruszyła. To jest ciekawe. A ja wymyśliłem taką grę jakby. A i jak się robi noc, to też będziecie wiedzieć, ale żeby zrobić noc w PowerPoincie, musimy się ruszać właśnie. Więc to ona się nie zrobi sama. My musimy się tylko ruszać. Nic takiego. A w ogóle mam tutaj, to jest Skibidi Toilet, gdybyście nie widzieli. To jest ta postać z tego mema, ale robiłem w PowerPoincie. Tutaj się podpisuje Ljkuba. I teraz przechodzimy strzałką w dół tu, a teraz strzałką w dół w przód. A strzałką w dół w tył. Nie, strzałką w górę idziemy w tył, strzałką w dół idziemy w przód. Zobaczcie, teraz dajemy no niebo. O, i mamy niebo. Teraz trzeba dodać chmurki. O nie, chmurka, nie spawnowałem jej. O, ale to będzie gigantyczna chmura. Teraz kolejną spawnuję.
Boom. Zobaczcie na to. Mamy tutaj, o, tu mam coś. Zobaczcie, mamy tutaj no. Zobaczcie, to jest Skibidi Toilet, który się właśnie ruszamy. Dobrze. Pyk. Zobaczcie, jak to działa. Wchodzimy w grę. A jak zmieniamy scenę, to postać jest w innym miejscu. Tak. I możemy się ruszać i cofać strzałkami. Mądre widzowie, mądre. Ja wymyśliłem to. Teraz nowy slajd. Jakby możemy kopiować sobie to niebo, jeżeli nam się nie chce jakby robić kolejnego. I po prostu, o nie, tutaj nie ma wklej, widzowie. Tutaj nie ma wklejania? Nie, no to jak ja mam to wkleić, skoro tu nie ma przycisku? Nie, a, poczekajcie, o. Ale to nie miało być takie małe. Ale wkleiłem. A czemu to jest tytuł? Przecież tytułu nie było. Jak niebo zrobiłem. No, co to się... O! Widzowie, możemy też kółeczkiem sterować, jak chodzę ciągle. Ale tego tutaj nie powinno być. To co dał? No zobaczcie, tutaj nie mamy tytułu. A, bo ja mam to przykryte chmurką. Mam to przykryte chmurką. Zobaczcie, znowu duża chmura. Tylko ją trzeba troszeczkę przedłużyć. No i teraz już nie widać tego napisu. Teraz lecimy. O, i musimy zrobić teraz naszą postać, którą zrobiłem w taki sposób, gdybyście się pytali. Bo nie wiecie pewnie, jak jeszcze zrobić o, to akurat musi być tutaj. Zobaczcie. I dajemy czarny kolor. Tylko że ja daję ABC, ale dobra. Zobaczcie teraz. Nie, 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 nie. Teraz spawnujemy kolejny.
Zobaczcie. To trzeba tu dać, bo to są same literki, to trzeba dać. Mi się wydaje, że ta postać jest trochę większa. Teraz. Więc jakby pomniejszymy to sobie trochę. Gdybyście nie wiedzieli, to tutaj mam tak. Pyk, pyk. Zobaczcie. O nie, nasza postać na pierwszej scenie lata. <laughs> Dobra, to nic, no po prostu zrobimy to. Może być to trochę trudne, widzowie. Dodajemy kolejny. O nie, nie. Musimy dać kreska. Czyli niebieska kreska. A teraz musimy dodać główkę. Zobaczcie. <laughs> Nasza postać już może się... Startujemy. Może widzowie chcielibyście dodać opcję z nowymi światami. Też tak umiem. Jakby, no, że mamy światy. To jest też mądre do dodania do swojej gry w PowerPoincie. Widzicie to? To jest gra właśnie. Znaczy to teraz moglibyśmy dodać jakąś opcję z światami, bo mamy taki świat. W sumie on jest dosyć długi. Znaczy to jeżeli chcecie, możemy dodać tu też poziomy. Tylko zobaczcie, musimy teraz zrobić tako. Będziecie wchodzić i będzie level complete napis. Musimy teraz dodać nowy slajd. Tutaj piszemy tak. Nie tu, tu. Level complete. Mamy level complete. No i łatwe, no to widzowie, tak to wygląda. Level complete. Tutaj go to level 2 może zrobimy jeszcze taki napis. Go to level 2. Tu, napiszę tu. Klik. Klik. Zdecydowanie nie wiem, jak to się nazywa. Ten przycisk, a nie mogę go tu pisać. Więc dosłownie nie wiem, co teraz kliknąć.
<laughs> Dobrze. To klik. To klik. Go to click. No to tak. Go to click. Go to level 2. Click. Trzeba kliknąć. I zobaczcie. A poczekajcie, jeszcze musimy dodać ten level, bo teraz... A, że mam niebo skopiowane, zobaczcie już. Proszę bardzo. Mam dwa nieba. Widzę biała chmurka. O nie! Trzeba zespawnować ją najpierw. Zapominam, że trzeba te chmurki spawnować. Zobaczcie, widzowie. Lecimy tutaj. O, 10 minut <clears throat> nagrywamy. Mamy tutaj jakby, zobaczcie. Tutaj mamy niebo, chmurki. Jeszcze sobie tutaj dodamy naszą postać. Nie to, to. Tu trzeba tak zrobić. Zobaczcie, jakie to jest mocne, co ja wymyśliłem teraz. Zobaczcie, widzowie. Level complete. I dalej. Zobaczcie, widzowie, jak teraz... Zobaczmy w ogóle od początku. Gra, klikamy. Jesteśmy. Idziemy dalej, idziemy dalej, idziemy dalej. Level complete, idziemy dalej. To jest ciekawe. Tylko jeszcze tutaj nie mamy postaci. To jest głowa.
Widzicie to? Zobaczcie na to. Pyk, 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 pyk. O, tutaj pominąłem level complete, od razu kliknąłem. Tutaj mamy, tutaj, tutaj, idziemy. O, level complete, już dalej nie mogę iść. I kolejny. Już dalej nie możemy iść, bo jeszcze nie skończyliśmy gry. No to mamy tutaj jakby naszego trochę, to jest Skibidi Toilet, jakby nasza postać. Trochę dziwna, bo takiej nie było, jakby tak nie wygląda on, ale widzowie, miałem coś przygotowanego. Właśnie taki miałem przygotowaną postać Skibidi Toilet w 2D, ale ona nie zadziałała i ja muszę zrobić tak, znaczy działa, tylko muszę skopiować, więc dzisiaj sobie nie będę robił. A tamto jest z pikseli, i nie jest moja, jest z internetu, ale wolałbym swoją zrobić. Zobaczcie, nowy slajd. Niebo. Coś tu małe to niebo wyszło, no ale dobra. Zobaczcie. Teraz dajemy dużą chmurkę. Zobaczcie, jak tutaj robimy to. Teraz tutaj już nie mam postaci, więc się nie ruszymy. Znaczy, no, teoretycznie bez postaci też możemy się ruszyć, ale nie wiemy, gdzie jesteśmy. Więc no, lepiej nie ruszać się bez postaci. W tej grze. Zobaczcie, teraz dodajemy. Zobaczcie. Nie ma... Możemy? A możemy. Dobra, oczywiście, że możemy. Ja mam tu figurę, który przycisk możemy kliknąć. Czyli strzałkę w dół. No dobra. Może tutaj sobie, o, tutaj sobie dodamy, zobaczcie. Tutaj sobie dodamy. Tu klik. I tutaj przy. No i mamy. Teraz tutaj jest i tutaj głowę jeszcze.
Dobrze, widzowie. Teraz startujemy od początku. Lecimy. Idziemy, idziemy, idziemy. Idziemy. O, <laughs> level complete. Idziemy, idziemy. Widzowie. Czy ja właśnie się cofnąłem tą postacią? Nie. Czekajcie. A nie, bo ja już poszłem w górę. Poszłem dalej. Nie poszłem dalej. A nie, dobrze jest. Zobaczcie, bo przecież na level complete zaczynamy od początku. I idziemy dalej. No właśnie, dobrze jest, widzowie. Mamy tutaj nawet level complete. To jest moja gra nowa, <laughs> którą wymyśliłem. Zobaczcie jakby. Startujemy gra Ljkuba, mamy napis. Idziemy dalej. Idziemy. Idziemy. Level complete. Idziemy, idziemy. No widzowie, co możemy tu dodać do tej gry? No bo jakby mamy grę. No tak, możemy... Zrobiliśmy ruch. To jest już coś. Zrobiliśmy ruch. Widzicie? Mamy ruch. Mamy niebo. Chmurki się nie ruszają oczywiście. Nie mamy trawy, ale ja mam pomysł, żeby zrobić sobie akacjową trawę. Zobaczcie. Zrobić sobie akacjową trawę. Zobaczcie. Nie, nie to. Nie mamy tu akacjowej trawy. Poczekajcie, nie możemy zrobić akacjowej trawy. Jest... No dobrze, widzę, że mamy. Start. Start. Idziemy dalej. Level complete. Idziemy dalej. Idziemy dalej. Widzicie to? To jest super. Co możemy do tej gierki dodać? Bo taki poradnik, no ma. Poczekaj, co moglibyśmy zrobić? Bo zrobiliśmy level. Zrobiliśmy grę jakby. Może teraz bym pokazał, jaką Godocie taką zrobić. No w sumie to już jest za trudno, no. Znaczy to nie jest za trudne, że ja nie umiem, ale to jest za długo. Odcinek ten by trwał godzinę, gdyby w Godocie jeszcze to zrobić. W sumie nie, skrypt to nie tak dużo, ale... Tak 10 skryptów, żeby była ładna animacja, to już za dużo. Zaczyna teraz. Nie zdążylibyśmy.
No i co widzę? Może... Ja sobie to zapiszę za chwilę, tylko widzowie. Musimy kończyć odcinek, więc pa, pa, pa. Albo nie, jeszcze cięcie. Dobrze widzowie, teraz musimy kończyć. Pa, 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 pa.